Siemaneczko, z tej strony Maxen dwanaście. Jestem tutaj z Lothiesem. Młody Lothies.
Siemka, siemka.
No. No, co wam tam możemy powiedzieć, że Lothies ma bardzo małego chuja.
Tak, chyba Maxen dwanaście mam małego.
No, wczoraj ci smakował.
No, żeś mi lizał jak lizaka Chupa Chupsa.
No. Aha, dostałeś na plecy i się popłakałeś.
A ty po czole.
No, teraz pójdziemy do tematu, jakiego trzeba było. Jest godzina sześćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt dziewięć, dlatego walę konia i nieustannie daję do buzi Lothiesowi.
Tak.
Zamknij mordę, Lothies, ja mówię.
Nie burkaj.
Teraz przedstawię wam moje outro, które sam zrobiłem. Kurde, i zgapiają ode mnie skurwysyny.
Maxen się mi jaja. Jaja samuraja do rana.
Zamknij mordę. Takie sobie to zrobiłem, bo mi się nudziło, wiecie, rozumiecie? No, sami widzicie. Teraz zaprezentuję wam moje hasło do p v p kox kropka eng kropka p l.
A wiadomo, że ja będę pierwszy. I ja zgadnę te hasło.
Nie zgadniesz, bo masz małego.
A ty masz piczku dziewiętnaście.
Miałem ci dać te konto, gówniarzu zajebany, ale wypierdalaj mi z domu, kurwa, do domu.
Simi jaja.
Nie będziesz mnie obrażać w moim domu!
<laughs> Nie burkaj.
Wypier... Wypierdalaj!
Bo ci Minecrafta skasuję.
Wiesz, że chyba kamerka nie podłączyła.
No, no to mordę.
Dobra, cześć, na razie, pierdolcie się, trzy, dwa.